Witaj w świecie De Agostini. Jeśli modelarstwo jest Twoją pasją, nasza najnowsza kolekcja z pewnością Cię zachwyci. Oto klejnot w koronie floty imperialnej cara Mikołaja I. Okręt 12 Apostołów w skali 1 do 100. Ten wspaniały model został zaprojektowany na podstawie historycznych dokumentów i schematów z XIX wieku. Projektanci odtworzyli wszystkie detale, w tym imponujące omasztowanie i ożaglowanie. 120-działowy liniowiec połączył w sobie najlepsze tradycje carskiego szkutnictwa i osiągnięcia konstruktorów brytyjskich. Teraz ten przepiękny żaglowiec może być Twój. Zbudujesz go krok po kroku, zamawiając prenumeratę na stronie www.dwunastuapostolow.pl. Numer pierwszy kosztuje tylko 4,99. Jako prenumerator otrzymasz praktyczną matę do cięcia, zestaw nożyków precyzyjnych z 16 elementami. Przy budowie modelu z pewnością przyda Ci się także nasz kolejny prezent. Giętarka do balsy. Zamawiając kolekcję, będziesz otrzymywał poszczególne przesyłki wprost do domu i zapewnisz sobie dodatkowe korzyści. Już od trzeciego numeru oszczędzasz 14 zł na każdej przesyłce. Płacisz po jej otrzymaniu i obejrzeniu. Możesz zakończyć prenumeratę w dowolnej chwili. Masz pewność, że nie przeoczysz żadnego numeru. Dostajesz trzy fantastyczne prezenty. Możesz skorzystać z wyjątkowej oferty premium. Oferta premium to prawdziwa gratka dla każdego modelarza. Dzięki niej skompletujesz super praktyczny warsztat modelarski z wieloma szufladkami i przegrodami, który pomoże Ci utrzymać porządek w Twoim miejscu pracy. Więcej informacji na temat oferty premium znajdziesz na stronie www.dwunastuapostolow.pl na etapie składania zamówienia. Pamiętaj, nie musisz być wytrawnym modelarzem, aby zbudować ten legendarny żaglowiec. Ułatwieniem będą gotowe, precyzyjnie wycięte laserem elementy, wykrojone i zszyte żagle. Oprócz tego w każdym numerze znajdziesz ilustrowaną instrukcję, która poprowadzi Cię przez kolejne etapy montażu. Przed Tobą fantastyczna przygoda. Zamów kolekcję już dziś.